Witajcie na kanale Książki Azjatyckie. Ja mam na imię Klaudia i zapraszam na kolejny odcinek. Dziś przygotowałam dla Was booktag oburzonej czytelniczki, który po raz pierwszy widziałam na kanale Szubiektywnie, prowadzonym przez Agacie. W jego ramach odpowiem na 16 pytań, o ile dobrze liczę, oczywiście ograniczając się tylko do literatury azjatyckiej, w tym rozumieniu, że literatura azjatycka to zarówno ta, która została napisana przez autorów pochodzenia azjatyckiego lub mieszanego azjatycko-amerykańskiego czy brytyjskiego. Mam nadzieję, że dobrze będziemy się wspólnie bawić, więc nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Pytanie pierwsze. Frustrujący bohater, który podejmuje złe decyzje. Tutaj na myśl przyszły mi dwie postaci, dwie osoby, dwie bohaterki kobiece swoją drogą. Na pierwszy ogień niech pójdzie Xinin, bohaterka Córki Bogini Księżyca oraz Serce Wojownika Słońca, autorka Sun Tan. Jest to dylogia, w której tytułowa córka bogini Księżyca, właśnie Xinin, trafia na dwór niebiański, gdzie poznaje pewnego przystojnego księcia, jednak ze względu na różnice klasowe nie może pozwolić sobie na jakiekolwiek uczucia względem niego. Ona zaciąga się do wojska, tam dzieją się różne rzeczy, niemniej poznaje tam drugi obiekt westchnień, drugiego potencjalnego crusha, który jest jej tam generałem. W pierwszym tomie może nie wszystkie decyzje, szczególnie te sercowe, podejmowane przez Xinin były w pełni trafione, no ale to, co działo się w tomie drugim, w Sercu Wojownika Słońca, to jak bohaterka miotała się pomiędzy jednym wybrankiem serca a drugim, takim trochę od czapy w sumie, bo jeden ją zdradził i uwięził.
Drugi też okazał się nie do końca taki, jakim ona by go chciała.
Ona dość bezsensownie trzyma się pewnych decyzji, w końcu podejmuje jeszcze inną decyzję, która absolutnie rozwaliła mi mózg. Cały czas mówię tutaj o decyzjach stricte sercowych. To, co Xinin robi tak w fabule, jakie decyzje podejmuje, też może nie zawsze trzyma się kupy. Mam wrażenie, że czasami podejmuje niepotrzebnie zbyt duże ryzyko, momentami za bardzo chce się poświęcić, by pokazać, że jest, no nie wiem, warta miłości swojej matki, warta zaufania. Nie do końca mi się to podobało, niemniej tutaj szczególnie jej zachowanie w tym wątku romantycznym było dla mnie dość, dość trudne do przetrawienia. Więc dlatego tutaj się też znalazła. Drugą bohaterką, której zachowanie niezwykle mnie frustrowało, jest Kojima z Heaven autorstwa Mieko Kawakami. Bardzo nie podobało mi się to, jak ona podchodziła do przemocy, która ją spotykała. Nie twierdzę, że absolutnie nie rozumiem zachowania tej dziewczyny, ale wydaje mi się, że ona jest tak bardzo pogodzona ze swoim losem, z tym, co ją spotyka, że wręcz nie jest niezainteresowana zmianą tego stanu rzeczy. Kiedy Maroko, drugi bohater tej powieści, podjął pewną decyzję, która w jakiś sposób miała mu pomóc poczuć się lepiej, miała poprawić jego może samopoczucie, wpłynąć pozytywnie na jego życie. Ona się na niego wkurzyła, ona się na niego zdenerwowała, odebrała to jako akt zdrady niemalże, akt zerwania ich znajomości, ich przyjaźni, co wydało mi się absurdalne. Niesamowicie frustrowało mnie to, jak bardzo bierna była względem tej przemocy, która ją spotykała i jednocześnie Jak bardzo cierpiętniczą postawą się wykazywała. Twierdziła, że jej jest w sumie szkoda tych oprawców, którzy ją nękają. To ona jest tą silną i poprzez wytrzymanie kolejnych trudności na swojej drodze ona po prostu dowodzi siły swojego charakteru. Być może jest w tym pewna metoda, niemniej miałam poczucie, że takie zachowanie absolutnie mi nie gra. Bardzo mnie to denerwowało, ilekroć czytałam o tym, jak ona podchodzi do tego problemu. Zakończenie książki, które cię obraziło, wkurzyło, sfrustrowało czy rozczarowało. Na pierwszy ogień niech pójdzie Klara i Słońce autorstwa Kazuo Ishiguro. Jest to opowieść z pogranicza science fiction i obyczaju napisana przez autora o japońskich korzeniach. Główna bohaterka tej powieści, Klara, jest androidką, robotem, zostaje kupiona, żeby towarzyszyć pewnej dziewczynce w życiu codziennym. Ta dziewczynka jest dość wycofana. Klara zaprzyjaźnia się z tą dziewczynką, zachowuje się tak dość nierobotycznie, powiedzmy. Bywa dość dziecinna, czasami wydaje się wręcz taka niezaawansowana technologicznie, co jest dość abstrakcyjne, biorąc pod uwagę, że rozmawiamy tutaj o androidzie, który z definicji jest dość zaawansowany technologicznie, bo jednak stworzenie robota, który mówi i jakoś myśli, jest dość skomplikowane. Jestem jednak w stanie zaakceptować jej zachowanie jako pewną konwencję, jako coś, co autor stwierdził, że okej, takie są podstawy mojego świata, niech będzie. Frustrujący jest jednak fakt, jak dziwny, nieoczekiwany obrót przybrała ta powieść chyba w dwóch ostatnich rozdziałach, tak zaraz pod koniec. Ogólnie jest to historia raczej obyczajowa, w punkcie kulminacyjnym zyskuje znamiona takiego nie najgorszego thrillera, po czym w ostatnim rozdziale, jeżeli mi tutaj pamięć nie myli, albo w epilogu, tempo, fabuła, wszystko spada na łeb na szyję, akcja rozwiązuje się właściwie natychmiast i mam wrażenie, że to zakończenie mogłoby mieć sens, ale wydaje mi się, że nie w przypadku tej konkretnej historii, która w żadnym momencie nie sugeruje, że do czegoś takiego może dążyć. Brakuje mi tutaj pewnego podbudowania, jakiegoś uzasadnienia tego, dlaczego historia potoczyła się tak, a nie inaczej. Stąd właśnie wymienienie tej książki w kategorii zakończeń, które gdzieś tam frustrują, rozczarowują. Drugą książką, o której chciałabym wspomnieć, są The Children of the Red Thread autorstwa John Samhie. Jest to opowieść science fiction, teoretycznie jest dla młodzieży, chociaż moim zdaniem powinna ona trafić do czytelnika nieco starszego ze względu na dość opisowe sceny przemocy, takie dość intensywne sceny przemocy wobec innych. Główna bohaterka tej powieści, Yuri, ma prorocze sny, z powodu których kiepsko śpi i leczy się psychiatrycznie. Jest także w stanie rozpoznawać inne wersje siebie, takie inne istoty żywe będące nią. W tej powieści obecny jest koncept światów równoległych, światów alternatywnych. Stąd właśnie, kiedy bohaterka, kiedy nasza Yuri spotyka jakąś istotę, to jest w stanie stwierdzić, że tak, to jest ona, tylko właśnie z innego świata, w innej formie, w innym ciele, pod innym imieniem, czasami pod inną płcią w ogóle. No i pewnego dnia Yuri spotyka na swojej drodze 5 innych osób, w których rozpoznaje siebie po prostu z innych uniwersów. Oni faktycznie przedstawiają się jako przedstawiciele innych planet, innych uniwersów. Mają dla niej pewną misję, od której powodzenia zależy przyszłość Ziemi.
Tejzie,
Jeżeli się nie uda, Ziemia w ciągu najbliższych 3 lat ulegnie zagładzie albo jakiemuś moralnemu upadkowi. Ogólnie w jakiś sposób pewna <laughs> era Ziemi się skończy. Podobał mi się pomysł na światy równoległe, podobał mi się także wątek cofania się w czasie i konsekwencji tego typu cofania się w czasie, no ale nie podobało mi się zakończenie. Ponownie, wydało mi się ono zbyt nagłe, takie nietłumaczące niczego, bardzo niekonkluzywne. Coś się kończy. Wydaje mi się jednak, że czegoś zabrakło, kilku wyjaśnień, może jeszcze jednego dodatkowego rozdziału, w którym akcja by się jakoś rozwiązała, bo mam wrażenie, że dosłownie ta powieść kończy się tuż po scenie kulminacyjnej. Wyobraźcie sobie wielką bitwę, w której dwie armie się ze sobą ścierają, dochodzi do jakiejś kulminacyjnej walki, nie wiem, ściera się jeden przywódca z drugim, wszyscy żołnierze wokół się zbierają i patrzą na to. Zadany jest cios, jeden z tych przywódców umiera i w tym momencie kończy się film. Zabrakło mi tutaj kilku jeszcze zdań, dosłownie jednego rozdziału. Szkoda, mogło to być coś naprawdę fajnego. Dodatkowo uważam, że taki rozdział pomógłby w znalezieniu właściwego klucza interpretacyjnego, bo ja naprawdę przez tydzień po zakończeniu lektury zastanawiałam się, o co chodziło, jaką ja lekcję powinnam wyciągnąć z tej powieści, jaki jest morał. Dlatego właśnie uważam, że to zakończenie nie należy do najlepszych.
Pytanie trzecie. Książka tak dobra, że aż cię to wkurza, na przykład, bo nie została napisana przez ciebie.
Na myśl przyszła mi tylko jedna powieść, mianowicie Battle Royale Koushuna Takamiego. Jest to japońska dystopia napisana w 1999 roku, w Polsce wydana nakładem wydawnictwa Vesper w 2021. Myślę, że też kojarzycie, to był dość głośny tytuł swego czasu na polskim rynku. Mam wrażenie, że nadal dość dobrze się sprzedaje, dość często się o nim mówi. Jest to taka dość konkretna, jak chodzi o grubość cegiełka, wrzucająca czytelnika w świat, w którym co roku jedna klasa w kraju zostaje wciągnięta w takie mordercze wyzwanie, w ramach którego trafia na jakiś ograniczony teren i tam musi się wzajemnie pozabijać, aż zostanie tylko jedna osoba. Główny bohater, Shuya, zostaje wytypowany do tego typu wyzwania, wraz z klasą trafia na pewną bezludną wyspę i tam musi walczyć o śmierć i życie z koleżankami i kolegami z klasy. Ten koncept niesamowicie mi się podobał. Autorowi udało się utrzymać wysokie napięcie właściwie przez cały czas. No momentami zdarzały się jakieś dłużyzny, niemniej ogólnie ginęły one w całym tym natłoku ciekawych wydarzeń. Wydaje mi się, że pomysł na tamte czasy był bardzo innowacyjny. Obecnie mamy już troszeczkę nowsze iteracje, choćby Igrzyska Śmierci Suzanne Collins. Pamiętam, że ta lektura bardzo mi się podobała. Chciałabym do niej jeszcze raz wrócić, może właśnie przeczytać po polsku, bo po raz pierwszy czytałam ją po angielsku. I przekonać się, czy nadal będzie to coś tak zachwycającego, coś tak dobrego, że aż krew mnie zalewa, że to nie ja na coś takiego wpadłam, że to nie ja napisałam tego typu powieść. 4. Pisarz, pisarka, którego chcesz nie znosić, bo jego książki sprawiają, że cierpisz, ale w głębi serca go kochasz.
No i tutaj muszę troszeczkę zmienić pytanie, bo żaden autor czy autorka nie przychodzą mi do głowy i opowiem Wam o autorce, którą bardzo próbuję pokochać, bo wiele osób odnajduje w jej twórczości coś niesamowitego, od której ja się w sumie odbijam. Chodzi mi konkretnie o Mieko Kawakami, autorkę wspomnianego już Heaven, Piersi i Jajeczek oraz All the Lovers in the Night. Jest to autorka bardzo współczesna, jej głos jest bardzo istotny na literackiej scenie Japonii. Otrzymała nagrodę imienia Akutagawy. O tej nagrodzie opowiadałam nieco szerzej w poprzednim filmie, zapraszam do obejrzenia. Czy nagrody imienia Tanizakiego. Jej Heaven znalazło się też na shortliście Międzynarodowej Nagrody Bookera w 2022 roku. Ja się staram doceniać jej twórczość, ale przeczytawszy trzy jej najgłośniejsze tytuły, czyli właśnie Heaven, Piersi i Jajeczka oraz All the Lovers in the Night, czuję, że coś mi umyka. Odnajduję w nich plusy. Nie twierdzę, że nie. Nie mówię, że są to powieści absolutnie dramatyczne i nie warto ich czytać, ale nie potrafię się zachwycić. Wydawnictwo, które sprawia, że przepuszczasz wszystkie pieniądze. Tutaj również wymienię dwa. Po pierwsze, wymienię wydawnictwo Yumeka, które jest moim wydawnictwem, więc bardzo dużo kasy tam przepuszczam. Trzeba kupić prawa, trzeba przetłumaczyć, trzeba zredagować, złożyć, wydrukować, wypromować książkę, więc tak. Poza tym wymienię dwa wydawnictwa, Fabrykę Słów i Maga. Chętnie sięgam po fantastykę, a te dwa wydawnictwa nie tylko wydają świetne tytuły, świetnych autorów, ale też przekładają się do jakości wydania, co często przekłada się też na wyższą cenę. Książka, którą chciałabym, żeby przetłumaczyli na polski, ale wciąż nikt tego nie zrobił. Wspomnę w tym miejscu o jednym autorze, konkretnie koreańskim pisarzu fantasy science fiction, Yong-do Lee. Pan debiutował w 1997 roku, publikując w sieci w odcinkach swoją chyba najpopularniejszą powieść Dragon Raja. Powieść opublikowano w papierze w 1998 roku. Jest to historia dość istotna dla koreańskiego rynku książki. Przyjmuje się, że wzbudziła ona zainteresowanie lokalnych wydawców literaturą fantastyczną, a dodatkowo spopularyzowała na tamtym rynku gatunek fantasy, szczególnie takiego średniowiecznego fantasy, powiedzmy podobnego do Tolkiena. Samego Dragon Raja nie czytałam, jednak przeglądając informacje o tym tytule wnioskuję, że to historia czerpiąca z tolkienowskiej wizji świata, w której współistnieją ludzie, elfy, krasnoludy i smoki. Historia wydaje się zaczynać od tego, że pewne tereny nękane są przez smoka Amurtata. Ludzie starają się mu jakoś przeciwstawić, w pewnym momencie otrzymują wsparcie ze strony króla rządzącego tym terenem i atakują Amurtata. Ten jednak nie daje się pokonać i więzi śmiałków, w zamian za ich uwolnienie oczekując dość sporej kwoty pieniędzy. Syn jednego ze śmiałków, Huci Nedwal, wraz z dwójką towarzyszy wyrusza w podróż do stolicy, do króla, by poinformować go o poniesionym fiasku i zdobyć środki finansowe niezbędne do ocalenia, do wyzwolenia jego ojca i innych śmiałków.
W oryginale tę powieść podzielono na 12 tomów liczących sobie po niecałe 300 stron. Chciałabym to kiedyś przeczytać. Mam nadzieję, że uda się to robić po polsku, bo przyznam, że świadomość brnięcia przez tyle stron po koreańsku troszeczkę mnie przeraża. Podobnie sprawa ma się z innym tytułem tego autora, The Bird That Drinks Tears, który z kolei został podzielony na 4 dość opasłe księgi, liczące po jakieś 500-600 stron w oryginale. O tej powieści akurat słyszałam, że pewien polski wydawca wykupił prawa do przekładu, więc bardzo, ale to bardzo na to czekam. Pozwolę sobie przytoczyć amatorsko przetłumaczony opis fabuły. 1500 lat temu Nagowie rozpoczęli wielką ekspansyjną wojnę przeciw innym rasom. Konflikt pomiędzy ludami północy, którym potrzebne były pola uprawne, a Nagami poszukującymi lasów do polowań, jest nieunikniony. Królestwo Arazji, założone przez legendarnego Rekona, króla bohatera, upadło po trwającej setki lat wojnie z Nagami. Nagowie, zwierzęta zimnokrwiste, nie mogli żyć na chłodnej północy, więc południe obsadzili drzewami, tworząc rozległy, obejmujący niemal połowę świata las Kiboren. Ludzie, Rekoni i Tokebi osiedli na północy, a Nagowie w Kiborenie, w tym lesie, do którego ludy północy nie miały wstępu. Ludy nie miały ze sobą kontaktu przez setki lat. 700 lat później ze świątyni Hainsha wysłano 3 wiadomości. Do Tokebiego Henbiego Surabola, Rekona Tynahana i człowieka Kagana Dracji. Poproszono ich o wejście do Kiborenu, by ocalić życie pewnego Nagi. Tymczasem Rinpai, człowiek mieszkający w Hatengradzie, sercu nagaryjskiego społeczeństwa, dorasta i ma przejść ceremonię ekstrakcji serca. Dzięki niemu Nagowie stawali się nieśmiertelni, a ich serca trafiały do wieży serc. Posiadający wspomnienia ojca, Rin obawia się procedury, więc ucieka. W trakcie ucieczki jest świadkiem morderstwa swojego przyjaciela, Harita Makarowa. Postanawia spełnić ostatnie życzenie tego przyjaciela i wyrusza na północ, by spotkać się z ratownikami. Autor, który musi napisać więcej książek. Czysto nieazjatycko wymieniłabym tutaj Trudy Canavan, w której książkach zaczytywałam się za dziecka. Jeśli jednak chodzi o osoby autorskie o azjatyckich korzeniach lub o Azji piszące, Podobały mi się dotychczasowe powieści Chloe Gong, autorki These Violent Delights. Zaraz będę zaczynać lekturę jej kolejnej książki, Last Violent Call, która wyszła nakłady wydawnictwa Jaguar chyba w tym miesiącu. Z książkami tej pani jestem w miarę na bieżąco, można powiedzieć, że czekam na kolejne. Dalej, Shin Kyung-suk. No tutaj może nie tyle, że powinna napisać więcej, co po prostu <laughs> chciałabym, żeby więcej zostało ich wydanych w Polsce. Każda jej książka, którą czytałam, była cudowna, taka bardzo normalna, wprowadzająca w historię, obyczajowość i kulturę Korei, więc również na jej książki czekam. Kusi mnie, by dodać na tę listę jeszcze Min Jin Lee, autorkę Pachinko, no ale ponownie, ona wydała jeszcze kilka innych tytułów, które po prostu nie zostały wydane w Polsce i kiedyś chciałabym po prostu nadrobić jej twórczość. Fail na twoim regale.
Zacznę może od Babla Rebeki F. Kuang. Już wspominałam chyba dwukrotnie na moim kanale, że ta powieść mi się nie podobała, mocno mnie nudziła i nawet jeśli pomysł na nią i przesłanie były naprawdę bardzo dobre, to wykonanie niestety pozostawiło trochę do życzenia. Kreacje bohaterów wydały mi się marne i papierowe, tempo prowadzenia akcji było dość nierówne. Sama powieść wydaje się bardziej manifestem, czy taką czarno-białą próbą przekonania mnie jako czytelniczki, że kolonializm jest zły i tyle. Nie powiem, żebym bawiła się dobrze podczas tej lektury. Failem okazała się także wegetarianka Han Kang, która skupia się na kobiecie, która pewnego dnia postanawia przestać jeść mięso. Ta decyzja jest bardzo gwałtowna i dość radykalnie wprowadzona w jej życie. No i spotyka się ze złym odbiorem ze strony jej bliskich, czy to męża, czy rodziny. Sama bohaterka zdaje się popadać w szaleństwo właśnie w związku z tą decyzją. Ja mam wrażenie, że tej książki po prostu nie zrozumiałam. Wprowadziła ona pewne symbole, których nie potrafiłam i w sumie do tej pory chyba nie potrafię odczytać, więc niestety nie mogę tej książki polecić. Wspaniała książka, która ma okropną okładkę. Tutaj nic nie przychodzi mi do głowy, więc przechodzimy dalej. Książka, która nie jest dostatecznie znana i doceniona. Nie mogę nie wspomnieć tutaj o Narodzinach bohatera autorstwa Jina Yonga w tłumaczeniu Agnieszki Paterskiej. Jest to premiera wydawnictwa Zysk i Spółka z końcówki 2022 roku. Stanowi wstęp do chińskiego cyklu Kroniki Kondora, które są gdzieś tam określane mianem chińskiego Władcy Pierścieni. Nie wiem, czy podpisałabym się pod tym porównaniem, ale sama książka mimo wszystko mi się podobała. Jest to reprezentant wuxia, takiego podgatunku literackiego, który skupia się na sztukach walki, takim doskonaleniu siebie poprzez trening ciała i ducha. Ważne są tam wartości typu honor, waleczność, sprawiedliwość. Sama powieść skupia się na Guo Jingu, synu mężczyzny, którego zamordowali wysłannicy cesarza Jin. Chłopak w dzieciństwie wraz z matką ucieka na równiny, gdzie trafia pod skrzydła mongolskiego przywódcy Czyngis-chana. W tę powieść niełatwo jest wejść, miewa ona swoje głupiutkie momenty, ale kiedy już przywykniemy do nietypowego stylu narracji przywodzącego na myśl legendę takiego pełnego patosu, opowieść okazuje się naprawdę wciągająca i zachwycająca rozmachem. Osobiście mam nadzieję, że wydawnictwo będzie kontynuowało wydawanie tego chińskiego, niemalże kultowego już tytułu. Książka, którą chciałabyś zobaczyć w wersji filmowej lub serialowej. Wspomnę tutaj o problemie trzech ciał Cixina Liu, w Polsce wydanym nakładem domu wydawniczego Rebis w przekładzie Andrzeja Jankowskiego. Tutaj akurat dostępna jest chińska adaptacja serialowa, o ile się orientuję, ale nie miałam okazji się z nią jeszcze zapoznać. Nie przeczytałam jeszcze po prostu drugiego, trzeciego tomu trylogii, którą Problem trzech ciał otwiera, a nie chciałabym sobie czegoś spoilerować. Natomiast na przyszły rok planowana jest Netflixowa adaptacja tego tytułu, wokół której już są jakieś tam kontrowersje, niemniej nie zniechęcają mnie one do seansu.
Zanim ta nowa adaptacja trafi na platformę, chciałabym doczytać Ciemny las i Koniec śmierci. O czym w ogóle jest Problem trzech ciał. Historia zaczyna się w czasach rewolucji kulturalnej w Chinach w latach 60. ubiegłego wieku. Akcja następnie przeskakuje do współczesności, w której prowadzone jest śledztwo w sprawie samobójstw wybitnych fizyków na całym świecie. Śledztwo prowadzi do sieciowej gry Trzy Ciała, której celem jest ocalenie cywilizacji zamieszkającej planetę znajdującą się w polu grawitacyjnym trzech gwiazd, trzech słońc. Może nie brzmi to zbyt ciekawie, ale to, jak Cixin Liu powiązał ze sobą przeszłość, teraźniejszość i grę, naprawdę rozwala głowę. Poza tym chętnie obejrzałabym adaptację serialową lub filmową trylogii Wojen Makowych Rebeki F. Kuang albo Kronik Olchy J. Greathouse'a, których pierwszym tomem jest Dłoń Króla Słońce. Stawiam te tytuły obok siebie, bo wydaje mi się, że są dość podobne. Ich akcja rozgrywa się w fikcyjnych światach inspirowanych dawnymi Chinami, a głównych bohaterów poznajemy w momencie, kiedy szkolą się, by podjąć studia na prestiżowych uczelniach i służyć państwu. No a później wybucha konflikt zbrojny. Beznadziejna adaptacja filmowa lub serialowa. Nie przypominam sobie, żebym widziała kiepską adaptację filmową czy serialową jakiejś azjatyckiej książki, którą czytałam, więc także na to pytanie nie podam odpowiedzi. Autor, który gdyby był Amerykaninem, zarabiałby miliony dolarów. Tutaj przeglądając moją półkę na Goodreads, widzę, że wielu autorów, których czytałam i którzy mają potencjał na bycie bestsellerowymi pisarzami, mają albo mieszane pochodzenie, takie amerykańsko-azjatyckie czy brytyjsko-azjatyckie, tutaj choćby R.F. Kuang, Sulin Tan czy Chloe Gong, albo już zdobyło bardzo szeroką rozpoznawalność na świecie, na przykład Toshikazu Kawaguchi, autor Zanim wystygnie kawa, czy Yoko Ogawa, autorka Ukochanego Równania Profesora i Podziemia Pamięci. Może wymienię tu Nam Joo Cho, autorkę Kim Ji-young urodzonej w 1982 roku, Panna Kim Wie oraz Sachy. Ona w swoich historiach przedstawia tę nieco mroczniejszą, bardzo patriarchalną stronę Korei Południowej. Wprawdzie Panny Kim Wie jeszcze nie czytałam, ale zbiera ona całkiem pochlebne opinie, za to Kim Ji-young naprawdę porusza, przedstawiając smutną codzienność koreańskich kobiet. Sacha z kolei zabiera czytelnika w świat alternatywny, mocno oparty o znaną nam rzeczywistość. Akcja rozgrywa się na tytułowym osiedlu Sacha, które znajduje się poza granicami miasta, a gdzie zamieszkują osoby o niższym statusie społecznym, takie, których nie stać na mieszkanie w mieście. Zaczyna się od tego, że znika jeden z mieszkańców, a niebawem okazuje się, że oskarżono go o morderstwo jakiejś mieszkanki miasta. To poruszająca opowieść o nierównościach społecznych, uprzedzeniach, nierównych szansach, no szkoda tylko, że końcówka jest taka raczej mech. Nam Joo Cho ma na swoim koncie jeszcze kilka książek, które chyba nie doczekały się jeszcze angielskiego przekładu. Mam nadzieję, że uda mi się je kiedyś doczytać i wyrobić sobie szersze zdanie na ich temat. Wierzę, że ta autorka dobrze odnalazłaby się na anglojęzycznym rynku. Mogłaby zarobić miliony.
Książka, którą chcesz przeczytać, ale jeszcze dużo brakuje do jej publikacji. Czy to dobry moment, żeby przypomnieć o polskiej wersji The Bird That Drinks Tears Lee Young-do? <laughs> Tak czy inaczej, na tę książkę bardzo, ale to bardzo czekam. W tym miejscu wymienię też polski przekład japońskiego klasyka uznawanego za jedną z pierwszych powieści w historii literatury. Mam tutaj na myśli Genji Monogatari, opowieść o Genjim, której autorstwo przypisuje się pani Murasaki. Tekst został napisany w początkach XI wieku, około 1008 roku, tak się przyjmuje. Opowiada o życiu i romansach księcia Hikaru Genjiego, syna cesarza Japonii. Akcja rozgrywa się w ciągu około 70 lat na dworze cesarskim w Heian-kyo i okolicach, a na kartach Genji Monogatari pojawia się kilkaset postaci. O ile wiem, od kilku lat trwają prace nad polskim przekładem tego dzieła, a gotowy przekład ma ukazać się do 2027 albo 2028 roku. W projekt zaangażowało się kilkoro japonistów pod przewodnictwem profesor Iwony Kordzińskiej-Nawrockiej. Mimo że sporo mówi się o tym, że to dzieło niełatwe zarówno w przekładzie, jak i później w odbiorze, jestem niesamowicie ciekawa tego tekstu i na pewno przeczytam. W opisie podlinkuję Wam rozmowę z doktorem Krzysztofem Olszewskim na temat tego utworu oraz artykuł samej tłumaczki opublikowany w Między oryginałem a przekładem w 2022 roku właśnie dotyczący prac nad przekładem tej kultowej powieści. Książka otwierająca oczy. Myślę, że do tej kategorii mogłabym zaliczyć naprawdę mnóstwo azjatyckich tekstów ze względu na sposób, w jaki przekazują wiedzę o kulturze czy historii kolejnych regionów. Trylogia Wojen Makowych R.F. Kuang w całkiem przystępny, niebezpośredni sposób przedstawia konflikt chińsko-japoński. Pachinko Min Jin Lee, Dworska tancerka Kyung Suk Shin czy Whale Youngkwana Chona prezentują sytuację na Półwyspie Koreańskim na przełomie XIX-XX wieku. Córki Smoka Williama Andrewsa dotykają kwestii obozów pocieszycielek, w których kobiety zmuszane były do oddawania swoich ciał japońskim żołnierzom. Flight of the Bumblebee Huang Beiji czy 24 oczu Sakae Tsuboi przedstawiają okres II wojny światowej z perspektywy zwyczajnych obywateli chińskich czy japońskich. Z kolei twórczość takich pisarzy jak Duna, Yong-do Lee, Koshun Takami czy Cixin Liu udowadnia, że Azja Wschodnia ma do zaoferowania nie tylko literaturę piękną, ale także fantastykę, co też można, jak sądzę, podciągnąć do kategorii otwierania oczu. Książka tak zła, że aż się to oburzyło. Do tej kategorii podciągnę chyba tylko jedną książkę, bo też więcej nie przychodzi mi do głowy. Mam na myśli My Grandfather the Master Detective autorstwa Masateru Konishiego. To zbiór luźno powiązanych ze sobą opowiadań, których główną bohaterką jest młoda nauczycielka lubująca się w kryminałach i rozwiązywaniu zagadek. Autor postawił na jej drodze kilka takich, nazwijmy, codziennych, casualowych zagadek, które mogłyby przytrafić się każdemu z nas. Pomysł teoretycznie jest super, wykonanie niestety nie przypadło mi do gustu ze względu na nieprzekonujący sposób przedstawienia kolejnych śledztw i argumentacji użytej przez tytułowego dziadka, który będąc przykutym do łóżka i opierając się wyłącznie na ustnej relacji swojej wnuczki, rozwiązywał zagadki.
To nie jest poziom detektywa Poirot, który chodzi, sprawdza, wysyła coś do analizy. On cały czas siedzi w miejscu i słucha tego, co ta dziewczyna mu mówi, opowiada o sytuacji, o settingu, o wydarzeniach. Nie twierdzę, że ta książka mnie oburzyła per se, no ale po prostu było mi przykro, że tak dobry pomysł został tak okrutnie zmarnowany. To już wszystkie pytania tego tagu. Jeżeli czytaliście którąś z tych książek, o których mówiłam, albo planujecie czytać, dajcie znać, czy zgadzacie się z moją opinią, czy też nie. Może podsunęłam Wam jakiś nowy tytuł, o którym wcześniej nie słyszeliście i chcielibyście teraz przeczytać. Ja chętnie sobie o tym wszystkim poczytam w komentarzach. Za dzisiaj bardzo Wam dziękuję. Do usłyszenia.